Chiny. Policja znajduje 14 ciał nienarodzonych dzieci. Nieco ponad tydzień temu policja z miasta Jiangxi pojawiła się w lokalnym parku. Powodem ich wizyty było straszne odkrycie pracownika parku. Zauważył on, jak pies zawzięcie kopie w ziemi, po czym znalazł żółtą torbę medyczną. Po kilku minutach udało mu się odkopać 11 takich toreb. Policja zbadała zawartość toreb i znalazła w nich 14 ciał dzieci po aborcji. Były to 6-7-miesięczne rozwinięte płody, wszystkie z nich to dziewczynki. W Chinach wciąż najbardziej pożądaną płcią dziecka są chłopcy i to na kobietach noszących dziewczynki często przeprowadzona jest aborcja. Pracownicy parku twierdzą, że nigdy nie widzieli nikogo zakopującego torby w ciągu dnia. Policja sprawdza lokalne szpitale i kliniki i stara się wyjaśnić sprawę.